O, chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak można e, obrać skórkę z pomidorków. O, trzeba ponacinać je, bo wiemy, że skórka z pomidorka nie zejdzie, więc jest na to sposób. Nacinamy te pomidory. O, w ten sposób, na krzyż. Każdy jeden. I wkładamy wszystkie do miseczki. Tak oto zrobione pomidorki. Przyspieszę to może. Już nie będziemy się... Tak oto zrobione pomidorki. Zalewamy gorącą wodą, wrzątkiem. On już był wcześniej zagotowany, ale jeszcze go podgrzeję. O. I w ten sposób polewamy tutaj te pomidorki. Za chwilkę Wam pokażę, po paru minutach odczekamy, jak pięknie skórka się obiera z pomidora. Proszę bardzo. Jeszcze chyba będę musiał troszeczkę wody dogotować, bo coś mało mam tej wody, ale już się otwierają pomidorki, już skórka zaczyna schodzić. No i to. Ok, także jak widzicie, wracam po paru minutach. Zobaczcie, skórka z pomidorów schodzi praktycznie sama. Z gorącej wody musiałem łyżką wyciągnąć. O, i teraz w ten sposób, zobaczcie, jak pięknie schodzi. Tak obrany pomidor gwarantuje nam to, że skórka nam nie usiądzie na żołądku, a, pomid- a pomidorek nie traci na wartości żadnej. O, proszę zobaczcie jeszcze raz. Skórka schodzi praktycznie sama. I tak robimy do wyczerpania zapasów. I możemy z tego sobie już zrobić leczo i cokolwiek chcemy. I nie musimy się bać, że nam skórka usiądzie na żołądku. Dziękuję wszystkim.